Siemanko, witam w kolejnym filmie, w kolejnym filmie podlodowym. Niestety zima nie zawitała u nas na długo i dosłownie za kilka dni już nie będzie można wejść na lód, tak więc korzystamy, póki możemy. Wczoraj udało się złowić jakieś tam rybki, co za chwilę zobaczycie, a dziś lecimy z Dawidem na całkiem inną wodę i mam nadzieję, że we dwóch uda nam się dorwać te okonie. To już mój ostatni wypad podlodowy w tym roku, bo nie wierzę w to, że ta zima jeszcze wróci, tak więc pewnie za tydzień już znowu na pstrągi trzeba będzie polecieć, a jak na razie to lecę nad nieznane mi jeziorko. Głębokie, z czystą wodą i podobno z okoniami. Zobaczymy, co się wydarzy. Zapraszam do oglądania. No już trochę trzeba się namachać, żeby dziurę wykuć. Tak więc z pewnością jest bezpiecznie. Dobra, kilka dziur wykułem. Pierwsza próba. Zobaczcie, jest jakaś ławiczka u góry, ale to jest prawdopodobnie sielawa. Wodą kleje to trochę za duże zapisy chyba. Zobaczcie, są małe okonie pod rybką. Ale niestety nawet się za bardzo nie chcą podnieść. Jest pierwsza bestia. Podczepiony okonik. Kurde. Miniaturowy okonik. No nie w przetworze. O kurczę. Oj nie, o takie rybki mi chodziło. Bardzo blisko brzegu, a mam ponad piętnaście metrów głębokości. Także fajny, ostry spad. Będę szedł w stronę trzciny. Tutaj postaram się to dosyć dokładnie obkuć. No nie znam tej wody, szczerze mówiąc. Teraz to chyba nawet było branie.
Tak. Kurczę, potężna ryba. No słuchajcie, ale w końcu ryba. W końcu ryba normalnie zapięta. No tutaj może coś się zacznie dziać w końcu. Uciekaj. Zauważyłem, że tutaj wszyscy wędkarze łowią mniej więcej na środku jeziora. Na blacie, ale tam byłem i niestety. Niestety nawet nie miałem brania. Ostatnio też tutaj byłem. Również bez brania. Dlatego dziś chyba sobie tutaj brzegi spróbuję obłowić. Troszkę płycej się tu robi. No, od razu rybka wpadła i dosyć fajne uderzenie, ale na sondzie <laughs> oczywiście nie widziałem tej ryby, bo to jest znowu jakiś niewielki pewnie okoń przyklejony do samego dna. Już nie chodzi mi tu dzisiaj absolutnie o jakieś rekordy, ale chciałbym sobie chociaż kilka okoników wymiarowych złowić. Nie no, tragedia z tymi rybami. Ale to jest kolejny okonik, który chciał. Nie podczepiłem go, tylko dziabnął. Dobra ryba, słuchajcie. Ja widziałem tą rybę. Widziałem ją na, na sondzie, jak podchodziła w stronę blaszki. Ja ją sobie pozwolę palcami wyjąć. <laughs> Piękny okonek. O kurczę. Fajny garb, ale łupnął. No słuchajcie, ten okonik wziął mi na dziesięciu metrach. No stąd nie powinien wypłoszyć nic. Wracamy. Pewnie śmiesznie to wygląda, że łowię wędką z kołowrotkiem, a wyciągam rybę rękoma. <laughs> Ale raz, że sprawia mi to większą przyjemność. A dwa, że te kołowrotki na mrozie no niestety potrafią odmówić posłuszeństwa, tym bardziej, że są to kołowrotki z najniższej półki, kilkuletnie, nigdy nie smarowane, więc, więc raczej bym nie ufał dla takiego sprzętu, więc wolę sobie rękoma to wyciągnąć, wtedy mam sto procent pewności, że jak ryba okaże się większa i będzie chciała zrobić odjazd, to po prostu popuszczę, a tutaj hamulec może niestety nie oddać i, i ryba się zerwie.
Trochę dziwne jest, że taki fajny okonik płynął sobie sam. Ewidentnie było widać, że to pojedyncza ryba. Raczej bym się spodziewał jakichś nawet drobnych ławic okoni, a tutaj kurczę, te ryby pływają sobie pojedynczo. Ostatnio też widziałem takie właśnie zapisy, jak jedna pojedyncza ryba sobie przepływa powolutku. Używając live'a pod lodem, prawdopodobnie nie będzie tak, że złowię więcej ryb niż bym złowił bez live'a, ale z pewnością będę więcej wiedział. No, może w pewnym sensie to się przełoży na ilość ryb, z tego względu, że jak jest dziura, w której nie ma totalnie nic, ani drobnicy, ani drapieżników, no to nie będę tam długo stał. To pod tym względem jak najbardziej. Bardziej chodzi o to, żeby mieć jakieś wyobrażenie, jak to wygląda pod wodą. Na przykład jak jest jakieś branie, czy złowimy jakąś rybę, to wtedy od razu się zastanawiamy, czy jest tam cała ławica tych okoni, czy to był jeden przypadkowy. No i w tym przypadku akurat wiedziałem, że to była jedna pojedyncza ryba. Po dłuższej chwili nie widziałem tam kolejnego żadnego zapisu fajnego, tak więc od razu przyszedłem sobie w inne dziury. Dużo pokazuje właśnie taki live. Tak, do tej pory mogliśmy się tylko domyślać, co jest pod wodą. A teraz jest dużo łatwiej, ale jednak nie powoduje to, że od razu nałowimy nie wiadomo ile ryb, chociaż wiele osób tak uważa. Ale niestety, niestety nie jest tak łatwo. Troszkę głębiej tylko odszedłem i już zaczynają się znowu te maluchy. Słuchajcie, akurat rozmawiałem przez telefon. No i strzelił mi okonik. O, i aż taki malutki. A podeszło ich kilka, bo miałem przed chwilą branie. Dobra, ja panie, tu zobaczę jedną dziurę, tak z ciekawości, o co tu, o co tu w ogóle chodzi.
Ty to zaraz też ruszałeś, co?
Nie. Ze trzy razy muszę. Co panie Biero? Tak? Tutaj pusto u mnie na razie. Może właśnie nie głębiej, tylko płycej trzeba iść.
Jest godzina trzynasta i nie złowiliśmy żadnej ryby. Nie no, Dawid chyba złowił jakieś tam z dwa malutkie okoniki. Nie mamy wiary co do tej wody, więc lecimy na inną. Dosłownie na godzinkę, może dwie. Tak jak wspominałem wcześniej, dla mnie to jest ostatni dzień łowienia, więc chcę go wykorzystać na maksa. No i zobaczymy, może się uda chociaż po jakimś jednym normalnym okoniu złowić. A jeżeli się nie uda, to przynajmniej będę wiedział, że próbowałem. Dobra, widzimy się zaraz nad innym jeziorkiem. Panie, nowa woda, nowe możliwości. Ale grzeje to słońce, masakra. Ale pstrągi by brały dzisiaj. I znowu jak jem bułkę. Zawsze jak jem bułkę, to mam kurde branie. Ty, dobry będzie, no. Ładny, fajny, no. Kurde, zawsze to samo jest.
Fajnie.
No nie ma co się na razie tutaj cieszyć z takich okoni, ale no kurczę, jest lepiej niż tam. Tam ponad cztery godziny bez dotknięcia, nie? Mogłem więcej bułek wziąć, to bym więcej ryb złowił. To panie bez panoptiksa złowiony. Nie, wypuszczam tego. Nie, on się leci bawić. Co pieseł? Chodź się, nie bój. Mordo. Młody. Ty, ale bułkę to mi zostaw. Bułeczkę to mi zostaw. Taka ryba?
Nie,
Pokaż, panie, to muszę, muszę zobaczyć z bliska.
nie, nie, nie.
Może dziura za mała, trzeba będzie rozkuwać.
Albo sękę.
Nie wiem, jak u ciebie to wędka działa, wiesz.
Ja, znaczy ja kołowrotek, wiesz, mam drugi. Ty no.
Fajny, no kurde.
Ty no nie jest taki mały.
A ty taką blaszkę masz. A ja właśnie nie wierzę w nią, też mam taką i to od ciebie chyba.
Tak, bo
Nie, no coś to, coś to będzie, kurde.
dwadzieścia parę, no. Będzie coś na pewno, już jest fajnie.
No dokładnie, kilka minut i już jakieś rybki pierwsze. Niestety dzisiaj nie udało się fajnie połowić. Nie wiem, czy w ogóle będzie mnie widać, bo już zaczyna się ściemniać. Walczyliśmy do samego końca. Ja niestety już muszę kończyć sezon podlodowy, bo za kilka dni prawdopodobnie już tego lodu nie będzie. A od jutra niestety obowiązki wzywają, ale plusy są takie, że oczywiście wracam zaraz do pstrągów. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Pozdro.